Dziś o takim temacie trochę trudnym i abstrakcyjnym, mianowicie jak konstytucja. Starożytni Rzymianie mówili corruptissima respublica plurime legis, czyli im więcej praw, tym bardziej skorumpowana republika. I muszą Państwo sobie zdać sprawę, że Konstytucja Stanów Zjednoczonych liczy około 4 kartek papieru, Konstytucja III Rzeczypospolitej 40 kartek papieru, a traktat konstytucyjny europejski liczy 400 kartek papieru. Stąd wnioski Państwo macie jasne i proste, ale ja nie o tym chcę mówić, tylko o tym, czego w polskiej konstytucji nie ma. Otóż w polskiej konstytucji nie ma rzeczy najzupełniej podstawowych. Jest cała kupa rzeczy, które nie powinny w ogóle być w konstytucji, cała kupa rzeczy, które w ogóle nie powinno być, a nie ma rzeczy podstawowych. Na przykład nie ma. No nie ma na przykład zasady, że prawo nie działa wstecz. No, wydaje się skądinąd oczywiste, że prawo nie powinno działać wstecz. A czy to jest w konstytucji? Nie. Nie kilka razy już za trzeciej RP, a za PRL-u znacznie częściej prawo wstecz działało i jakoś nikt nie protestował, bo nie mógł, bo w konstytucji nic takiego nie ma. Czy zasada chcącemu nie dzieje się krzywda, o której często tu mówię, prawda, też wydaje się oczywista, ale w konstytucji nie ma i słusznie, bo połowa ustaw w Polsce jest z tą zasadą sprzeczna, więc trzeba by je usunąć, a tak one sobie spokojnie, spokojnie działają. Ale nie ma również jednej zasady, która jest politycznie zupełnie neutralna, ale jest całkowicie logiczna, mianowicie nie ma zasady lex posterior derogat priori, czyli że prawo następne usuwa poprzednie. Czyli niby tak to jest, ale nie jest to nigdzie zapisane w Konstytucji. W wyniku czego powstaje zupełnie absurdalna sytuacja, że tworzymy nową ustawę i w każdej nowej ustawie, jak Państwo sobie zajrzą do dziennika ustaw, na końcu jest ogromna ilość, często dłuższa niż sam tekst ustawy jeszcze, że traci moc ustawa taka, traci moc ustawa taka, traci moc ustawa taka, prawda, i tak dalej. No dobrze, skoro lex posterior derogat priori, to wprowadzamy nową ustawę, to ustawy sprzeczne z nią powinny tracić moc automatycznie. No to po co pisać, że traci moc ustawa taka? No dobrze, a jeżeli zapomnimy napisać, że traci moc ustawa taka i taka, to co ona nie traci mocy? I nadal będą obowiązywały dwie ustawy sprzeczne, ta nowa i ta stara. Po prostu cały nasz system prawny od samego początku jest robiony przez idiotę, przez człowieka, który nie ma pojęcia, jak powinien wyglądać normalny system prawny. I bałagan, jaki jest potem na dole, jest już tylko konsekwencją tak przyjętych założeń.